Cześć. Z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie. Zobaczymy, co będzie chciało przejść. Zrobimy przedłużone czytanie na najbliższe energie. Ze względu na to, że jest retrogradacja Merkurego, kiedykolwiek obejrzysz to czytanie, będzie aktualne dla Ciebie. Jeżeli będzie rezonowało, po prostu będzie rezonowało. Coś jest w mniejszości, czyli zobaczysz coś, co robisz, co jest w mniejszości. I teraz jakiej mniejszości? Matematyczny znak mniejszości widzę. I to, o czym teraz czytam, jest w mniejszości, czyli coś jest w większości, a to, co czytam, jest w mniejszości. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Mamy naszą lwią bramę z numerem 8.
Jak wyciągałam te pierwsze trzy karty, zobaczyłam stopnie w dół, to znaczy tak jakby schody w dół, trzy schody w dół. I to jest tak, jesteś na tym najwyższym schodzie i jesteś w jakiejś konkretnej energii, z którą jesteś w rezonacji, czyli jesteś w jedności. Ale jak schodzisz głębiej, czy jak schodzisz niżej, w dół tych schodów, widzę, że coraz bardziej się od czegoś odłączasz i mówisz, ja jednak z tym nie rezonuję. To jest tak jakby, jeżeli jesteś na powierzchni, rezonujesz z wszystkim i wszystkimi, bo nie schodzisz głębiej. Jednak kiedy schodzisz głębiej, okazuje się, że nie masz klarowności tak naprawdę co do powodu, dla którego wybierasz, w ogóle powodu, dla którego stoisz na tych konkretnych schodach, które coś oznaczają i niedokładnie widzisz, wiesz co. I mam wrażenie, że ta siła, która jest tutaj <clears throat> pokazana <clears throat> z tym kołem fortuny, pokazuje, co się zmienia. Po pierwsze, jesteś w energii, w której zobaczysz, w którym będzie ci w końcu pokazane, na jakich schodach stoisz, albo w ogóle po co stoisz na tych schodach. To znaczy zobaczysz proces w ogóle, w jakim byłaś, w jakim byłeś. Więc pierwszy schod, na którym stoisz, zakłada z góry, że nie dokończył się cykl. I to, co trzeba zrobić, żeby dokończył się cykl, musisz zejść w dół. Więc na tym pierwszym stopniu tych trzech schodków, na górze których stoisz, jest pokazany ogień odwrócony, starsi ludzie odwróceni, 9 mieczy odwróconych. To jest tak, jakby stajesz na tych schodach I mówisz, nie wystarcza mi to. Muszę zejść głębiej, ponieważ to, z czym stoję, jest nie moje. Nie czuję, że przynależę do tego miejsca energetycznie. I to, co jest dla ciebie zaskakujące, to jest to, że kiedy zdasz sobie z tego sprawę, albo kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, a może już sobie zdaliście z tego sprawę, to będzie moment, w którym tak naprawdę poczujecie ulgę wyjścia ze stresu spowodowanego tym, że w ogóle jesteście na tych schodach i że musicie zrobić jakiś proces. Ale ten proces się nie zamyka, to znaczy nie widzicie odzwierciedlenia nigdzie wokół was, że w ogóle ten proces się wydarza, więc skąd macie wiedzieć, że w ogóle przechodzicie ten proces? Czyli jest jakaś siła, która ci mówi, musisz zejść głębiej, żeby poznać w ogóle powód tego, że chcesz zejść głębiej. Czyli tego, że jednak stojąc w tym miejscu, w którym jesteś, nie rezonujesz już energetycznie z tym miejscem. Pomimo tego, że nie masz żadnego potwierdzenia, że jesteś w tym procesie albo że ten proces się dokończył, bo ten proces się jeszcze nie dokończył. To jest tak, jakby brakuje jeszcze elementów, w którym musisz odebrać coś. To jest tak jakby, okej, wiem, że nie rezonuję z czymś, ale jednocześnie nie wiesz, że jest możliwość przyjęcia czegoś, odebrania czegoś. Więc schodzisz głębiej. Nie wchodzisz wyżej, tylko schodzisz głębiej, to znaczy idziesz w dół. I jest coraz ciemniej i widzisz, że albo zobaczysz, że byliście już w tym procesie wcześniej. I na tym etapie, kiedy stoisz na tym kolejnym schodzie, na tym drugim schodzie, to będzie moment, w którym puści lęk.
To jest tak jakby oczekiwanie, dobra, ktoś miał przyjść mi pomóc, ale nie przyszedł, to oznacza, że... No właśnie, co to oznacza? To oznacza, że ktoś nie przyszedł z wiadomością, czy z szybką energią wsparcia, czy z szybką motywacją, dlatego że coś, o czym nie wiedziałaś, nie wiedziałeś, to jest to, że jesteś w procesie, który musi być w jakiś sposób przez ciebie rozpoznany w tobie. Czyli musisz z niego zebrać plon. I teraz oczekiwania tego plonu były ściśle określone na tym pierwszym schodzie, na którym wcześniej byliście. I też ściśle określone zasady odebrania tego plonu nie pozwalały ci odebrać wszystkich zasobów, na które sobie zapracowałaś, zapracowałeś, ze względu na jakieś restrykcje, które teraz widzisz na tym drugim schodzie, że jednak nie rezonujesz już. Więc okazuje się, że z momentu, w którym mówisz, nie wiem w ogóle po co jestem w tym procesie, okazuje się, aha, to po to jestem w tym procesie. Bo tam coś było, bo tam coś jest. I to nie jest od nikogo. To jest moje. To jest moja praca. Więc co się zmieniło tak naprawdę? Zmienił się twój system wierzeń co do tego, albo zmieni się twój system wierzeń co do tego, na ile sobie możesz pozwolić, żeby wcześniej myśleliście zawłaszczyć i to był ten system wierzeń, a teraz wziąć po prostu, co należy do ciebie. Czyli ten sam plon okaże się czymś, co zawsze należało do ciebie, ale wcześniej było ci powiedziane, że kradniesz, że to nie jest twoje. <laughs> Więc byliście w pozycji ciemności, typu no nie mogę, prawda? No nie, nie mogę. Nie mogę tego zrobić, nie mogę tego wziąć, nie mogę sobie na to pozwolić. Bo jeżeli ktoś mi tego nie daje, to znaczy, że ja nie mogę tego zrobić. Ja nie mogę tego wziąć. Ale czas to zmienić. Dlaczego? Dlatego, że jesteś już wystarczająco silny, silna, żeby zmienić swoje instynkty. I co się okazuje, jeżeli zejdziesz jeszcze stopień niżej, to okaże się, że poprzez wyjście z rytmu, który był ci narzucony poprzez ten system wierzeń, czyli system wierzeń narzucał ci pewien rytm działania, jeżeli schodzisz głębiej, to według twojej nowo poznanej prawdy okazuje się, że ta sama prawda, która była narzucona przez twoich przodków, która mówiła, musisz iść według naszego rytmu, dla ciebie, według twoich własnych, prywatnych prawd, może się okazać, że jest to po prostu ucieczka przed samym sobą, przed samą sobą. Jeżeli oczywiście staniesz na tyle w prawdzie przed samą sobą, samym sobą. Dlatego może się okazać, że nie masz mentalności zwycięzcy, który chciał od początku stawać na przekór swoim przodkom, bo wybrał pewny kontrakt. Pewny kontrakt karmiczny ze swoimi przodkami. Ale ten pewny kontrakt z twoimi przodkami okazuje się, że okaże się, a może już się okazało, że na tym trzecim schodzie, czyli na tym najgłębszym schodzie, może się okazać, że tam nie ma więcej już nic do osiągnięcia.
Więc rozdźwięk pomiędzy tym, co ci powiedzieli przodkowie, że możesz osiągnąć, a co faktycznie możesz osiągnąć, zaczyna być albo zacznie być coraz bardziej klarowne, że twoi przodkowie po prostu nie założyli, że twój potencjał może być zrealizowany w o wiele większy sposób. Więc ta siła polegała na tym, żeby mieć siłę na to, żeby realizować swój potencjał, który widzisz, że jest o wiele większy, aniżeli twoi przodkowie zakładają, że jest. No i teraz pytanie, czy faktycznie realizujecie ten potencjał? Potencjał to jest tylko potencjał. To nie jest kontrakt czysto, że tak powiem, na papierze, jasny, klarowny kontrakt. Będę kontynuować wyciągać karty, jeżeli jesteście zainteresowani przedłużonym czytaniem. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie, a jeżeli to wszystko, to bardzo dziękuję i do następnego. Pa, pa.